Siema, witam. Dzisiaj pokażę Wam Spline Street Constructora, program, dzięki któremu tworzę e, program, dzięki któremu tworzę drogę w, że tak powiem, jednej części. Tak jak widzieliście to na live'ach, bo tam właśnie osoby z live'a mnie prosiły, między innymi Ventury na przykład. I też inne osoby to ciekawiło, ale dobra, przechodźmy do konkretów. Jeszcze powiem, że nie ogarnąłem tego programu sam, pomógł mi w tym Nismo. Zapraszam na jego fanpage, oczywiście link będzie podany w opisie, tak jak do każdego e, tutaj pliku. E, wszystko będzie w opisie po prostu. I przechodzimy sobie tak, program i mamy ten marker, który, no, tak jak już wspomniałem, będzie w opisie. Tworzymy sobie nową transform grupę. Lewym przyciskiem na nią, name, zmieniamy sobie na, no załóżmy droga. Podstawowo będzie droga. Naciskamy na plane, kontrol X, kontrol V do drogi i mamy tutaj plane. Naciskamy sobie na plane, kontrol B i naciskamy lewym przyciskiem na mapę. Mamy nasz plane już na mapie. Niebieska strzałka wskazuje e, stronę, że tak powiem, w którą będzie szła nasza droga. Jeżeli zrobimy w tą stronę, droga będzie szła w tą stronę. Tak to wyczytuje program. Jeżeli jest w tą stronę, idzie droga w tą stronę. No tak to widzi po prostu program. Obniżamy sobie, podnosimy, oczywiście to jest dozwolone, ale załóżmy, że już sobie zaczęliśmy tą drogę. Idzie sobie tutaj przez, że tak powiem, wieś, której nie widzicie. Oczywiście. I dochodzimy na przykład do takiego miejsca, chcemy sobie zrobić zakręt. No pewnie, obracamy, robimy sobie zakręt. Idzie ten zakręt, idzie dalej, coraz mocniej, coraz mocniej, żeby nie był zbyt gwałtowny, to na parę części to dzielę. A podwyżymy sobie tutaj i dalej sobie idziemy i teraz tak. dziewięćdziesiąt stopni tutaj będzie w rotacji Y. I jak niektórzy wiedzą, zapewne Venturio wie, po obróceniu właśnie tym kółkiem powyżej dziewięćdziesięciu stopni rotacja X i Z automatycznie się zmieniają na sto osiemdziesiąt bądź minus sto osiemdziesiąt i tak być właśnie nie może, bo wtedy program wywali nam błąd. Musimy sami kombinować. Na przykład dajmy teraz, jak chcemy wyżej jak dziewięćdziesiąt, dajmy sobie sto dwadzieścia. Jest strzałka niebieska, zawsze patrzcie na tą strzałkę. Jeżeli ona się obróci w złą stronę, no to to już będzie źle, ale na tę rotację też patrzcie. X i Z muszą zostać zero, tak? Nie możecie też zrobić, nie? Żeby sobie obracać o pod górkę. Pod górkę zawsze idziecie, tak, pyk, podnosicie sobie, zmieniacie sobie rotację Y i tak sobie nasza droga idzie. Ale ja w celach, w celach pokazania Wam tego nie będę potrzebował dalszej drogi, więc jak, więc jak widzicie, zrobił nam się plany raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć równo, akurat elegancko. Zrobiłem sobie dziesięć takich punkcików drogopodobnych, nie? Bo to jest takie właśnie drogopodobne coś. Naciskacie sobie na Transform Group, to możecie sobie zwinąć. Naciskacie na Transform Group, jak widzicie, wszystkie te elemenciki się zaznaczyły.
File, Export Selection. Patrzcie na to uważnie, bo ostatnio dużo osób do mnie pisało z poprzedniego poradnika o, o navmeshach, że nie działa im, a oni często robili Export Selection with Files albo Export all with Files. Dajecie Export Selection, po prostu trzecia opcja między tymi trzema. Pierwsza, środkowa opcja między tymi trzema. Export Selection. I teraz tak, wchodzicie sobie na przykład tam do mapy, maps i robicie sobie, no nie musicie, oczywiście to nie jest konieczne, ale ja sobie, ale tak, no zalecam wam, no bo później nie macie burdelu na mapie. I robicie sobie na przykład, nazywacie to, nie wiem, Road Constructor. A tak, żebyście wiedzieli, co to jest tam, nie? I dajecie sobie, no nie wiem, albo tutaj już w sumie nazywacie sobie to droga. Yy, droga polna na przykład, nie? Dobra, no i teraz jak sami widzicie po wejściu do tego folderu, co tam sobie właśnie wybraliście, czyli w moim przypadku to było te tutaj o droga polna, no macie to po prostu, chciałem wam pokazać, że jest te i trzy D, że u mnie to działa, żeby później nie było, że a, że dlaczego u mnie nie ma i tak dalej, i tak dalej. Wchodzimy sobie do programu Spline Street Constructor, mamy tutaj tak, i trzy D file, no to później sobie wybieracie, że na przykład nazwiecie droga polna i po naciśnięciu go, jak już będzie wszystko gotowe, no to tutaj wam się oczywiście to wszystko yy, wyrzuci, że tak powiem, do tego właśnie pliku i się nazwie droga polna. Yy, teraz tak, dajmy sobie load parameter für linken Rand. I co to jest, zapytacie? A to jest właśnie takie coś, że możecie sobie parametry i zobaczcie. Teraz nic tutaj nie ma, zero, zero, zero wszędzie i dajmy sobie z, yy, z trasy. Jak widzicie, już się samo tutaj zrobiło. I teraz tak, w bardzo łatwy sposób, jeżeli chcecie lewą i prawą, bo to jest tak, lewa strona, prawa strona, środek. Jeżeli chcecie lewą i prawą stronę taką samą, żeby w taki sam sposób, no zobaczcie, teraz jest lewa strona zrobiona tak, nie, a prawa strona będzie, no prosto, to będzie się kończyła. Robicie sobie kopię. No i teraz, jak widzicie, wszystko się przeniosło, jest dosłownie tak samo zrobione. I oczywiście te parametry sobie możecie, jak sobie już ustawicie pod siebie, no to możecie sobie mm, też wyeksportować. Ale dobra, mm, zróbmy, zróbmy tak, eee, żeby wam pokazać co i jak. Tutaj macie teksturę lewego boku, czyli na przykład w moim przypadku będzie to moment, bo już sobie tutaj gdzieś to wrzucałem. O. W moim przypadku będzie to pobocze, nie? Czyli że taka tekstura będzie właśnie na poboczu. Lange, no to tam już sobie musicie sami postawiać do tekstury. Jeżeli zrobicie sobie sto, no to będzie tekstura rozmazana. Ja wam, no może to później pokażę, ale wątpię. No musicie to pod siebie ustawić. Jeżeli będziecie widzieli, że tekstura jest strasznie rozmazana, no to zmniejszacie. Jeżeli będziecie widzieli, że jest strasznie taka, taka mała, że takie, no po prostu inna, no to zwiększacie i tak dalej, i tak dalej. Ale jak to sobie za, załadujecie sobie parametry, no to, no to powinno być w miarę.
Eee, pikseli tam nie ruszacie, to na przykład też nie wiem, bo ja wam tylko pokazuję takie podstawowe rzeczy. To nie wiem, do czego jest, ale tutaj już wam pokazuję. To jest właśnie do punktu pierwszego, widzicie, macie jedynkę, to jest do punktu pierwszego. Breite, szerokość, yy, winkel, yy, nachylenie, end, no to tam się coś kończy. I teraz tak, yy, widzicie, mamy jeden punkt, drugi punkt. Jeżeli sobie zrobimy, yy, załóżmy jeszcze kolejny, trzeci punkt, nie? Już, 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 tu nie wywalaj błędów, no to załóżmy sobie, już, już, już. Minus dajmy te dwadzieścia, nie? Dobra, dobra. Dobra, fajnie. Widzicie, jeden, drugi, tutaj jest tak, pierwszy, drugi punkt i trzeci punkt, nie? No ale ja tam trzech nie będę potrzebował. Jeżeli wy potrzebujecie, róbcie sobie, nikt wam nie zabrania. Eee, dobra, no to tutaj by było w sumie z grubsza. Bardzo łatwy sposób możecie sobie przenieść to na prawą stronę, żeby prawa strona była taka sama. No widzicie, tutaj mam tak i tak, a tutaj mam tak i bardziej taki krótszy, yy, że tak powiem, koniec, nie? No to sobie dajmy, załóżmy tak. I teraz dajecie sobie kopię. Jak widzicie, przeniosło wam nawet teksturę, żeby taka sama była. Na, na, na drugą stronę. Langę to wszystko jest takie same, tutaj nachylenie też, no i widzicie, elegancko bardzo mamy właśnie taką, taką drogę. Oczywiście to sobie tam pod siebie ustawcie, ale my przechodzimy już do środka. Na środku tak, Breite, szerokość siedem metrów, no dla mnie na polną drogę będzie za dużo. Dajemy sobie na przykład, nie wiem, no pięć niech będzie. To coś tam jest od pewnie zakrętu, bo to jest tam kurwa, ja jakiś tam zarąbisty z Niemca nie jestem, także, także no mówię, jeżeli ktoś ogarnia, to no co będzie miał dobrze, no bo sobie to lepiej pogarnia, a wam pokazuję to, co ja sobie sam ogarnę, ogarnąłem, znaczy z pomocą Nisma oczywiście. I tutaj spline punkt dwa, tam datę i trzy D. I co tutaj robimy? Oczywiście nasz pliczek, który wyeksportowaliśmy wcześniej, się wyrzuciliśmy. Yy, Tutaj właśnie sobie go musimy wrzucić. Wchodzimy oczywiście w ten folder i znajdujemy go, jest droga polna. Fajnie. Macie spline punkt dziesięć. Akurat dziesięć punktów. Wszystko jest zrobione, tylko tu jeszcze. i trzy D file, no to właśnie o tym, co wam mówiłem. Tutaj sobie, no ja akurat zawsze, zawsze tak robię, że ten sam plik, co wrzucam tu do tego, to ten sam zaznaczam i to się po prostu wyeksportuje i tyle. I nazywa się to droga polna. No to załóżmy sobie, damy tutaj, nie wiem, Modele trzy. No to już wam pokażę, że o co chodzi. Dajcie sobie go. Widzicie, nie wywaliło błędu, a jeżeli będziecie mieli ten jeden punkcik ustawiony tak, że będzie tutaj się pokaże sto osiemdziesiąt, no to wam pokażę raz, dwa, trzy, cztery, pięć i chyba od pięciu do sześciu coś tam wywalił błąd. No to już będziecie wiedzieli, o co chodzi. No i co teraz? I teraz sobie droga polna importujemy. Jak widzicie, będzie ona biała i mimo że tam tekstury wczytywaliście, ona będzie biała. O to mi chodziło, żeby wam pokazać właśnie. Jak widzicie, no biała jest, nie? On to druga sprawa właśnie, od tych punktów ona zawsze się od połowy ustawia, więc jeżeli, no załóżmy tutaj coś macie, tu w tym miejscu i chcecie, żeby droga się zaczęła właśnie od tej, tej linii prostej, to musicie sobie tak na połowie ustawić. Tutaj tak samo, nie? Na połowie się ustawia ta droga. Ale dobra, my nie o tym. Mm, a i właśnie i modele trzy, no to to jest to, co sobie tutaj napiszecie. Ale jak widzicie, modele trzy. I teraz co zrobić, żeby tekstury działały? Dla mnie najprostszy sposób to jest tak. Skopiować te tekstury, co właśnie mieliście, co ich użyliście, te pobocze i dirt. W moim przypadku oczywiście pobocze i dirt, skopiować sobie albo wyciąć i wrzucić tu, gdzie jest właśnie ta droga polna. Bo jak widzicie, ona czyta tekstury, mm, już wam przerzucam. Ona tekstury czyta sobie od razu stąd, czyli najprościej będzie tak. No oczywiście tam możecie sobie dać, no nie wiem, mm, jakiś folder i dajcie sobie na przykład tekstury. I wtedy sobie wrzucacie te dwie tekstury tam i po prostu robicie tak, tekstury i wpisujecie i dajecie ukośnik. No i wtedy będzie już szukało w tych teksturach. Ale dobra, no ja mówię, w najprostszy sposób dla mnie jest tak. I teraz jak sobie już zaimportujecie z powrotem tą drogę, jak widzicie, droga ma nagle tekstury, wszystko działa. I zawsze ona trochę niżej będzie. No i co z tym zrobić? Ja zawsze sobie wpisuję w Translate Y zero kropka pięćdziesiąt dwa i jakoś tutaj tak właśnie, że ona praktycznie na tej samej wysokości co, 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 co te punkty jest. Ale jak widzicie, wszystko elegancko działa, droga się zrobiła. I tak widzicie, że ona jakby słabe tekstury ma czy coś, nie? Ona po prostu na początku nie ma, nie rzuca e, cienia na drogę i wchodzicie sobie w shape i cast shadow map sobie zaznaczacie i już ma, ma tekstury. No i jak widzicie, droga się stworzyła. I od razu możecie zauważyć, że ta tekstura e, drugiego punktu jest taka mniejsza i wtedy mówię, musicie się pobawić i, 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 i będzie już dobrze, nie? Ale tak to właśnie działa. Jak zrobicie wszystko tak jak ja, to powinno wam również działać. E, oczywiście z, z jakimiś tam problemami i tak dalej pisać albo w komentarzach, albo na mój fanpage. Do, e, oczywiście zapraszam do polubienia mojego fanpage'a e, na Facebooku.
Pisać lub w komentarzach, nie? I wtedy ja wam tam będę próbował pomóc, jeżeli się oczywiście uda, bo dużo osób właśnie do mnie pisało z ostatniego poradnika, że sobie nie daje rady. No ale różnie to bywa. Zawsze staram się wam pomóc, jak tylko mogę, nie? Także do następnego poradnika, na razie i cześć.